Siemanko widzowie, będę grał w eleven o SP. Będę go zaczynał od pierwszego. Ja to mam włączone Przecież ja tego w ogóle nie robiłem, bruch Nie ja to wyłączam Nie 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 Ja to zmieniam nazwę Nie, czemu to jest to, bro Nie Nie, co jest? Nie, nie, to muszę usunąć. Czemu tu jest, że Piotrek się kulta? Przecież to, no, nie po, nie powinno you tego tutaj.

Nie wiem. Fak! Noś, ja pierdole! Ja tu dotarłem! Tak, byłem na jednym rzekącie, niestety.

kurwa. <łysZ�ny��. młysZ�ny> Fak, <Forgive> for <for you> nie, nie no, Co za gówno? Nie po nie powinno tego tutaj być. Ej, dobra, już idę. Jezu, mam szczęście, że ja streama zauważyłem, bo chyba coś złego z ekranem jest. Jak, coś... Jak dobrze widzę. Czeka... Dobrze? O kurwa, czekajcie. Czekajcie, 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 To powinno być, o czekajcie, czekajcie, to powinno być jakoś o tu, o, tak. Chyba dobrze. Nie! Nie no! Jezu, mam szczęście, że ja streama zauważyłem, bo chyba coś złego z ekranem jest. Jak coś... Jak dobrze widzę. Czeka... Dobrze? O kurwa, czekajcie. Cze, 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 cze. Powinno... O, czekajcie, czekaj, czekajcie. To czekajcie, Czekajcie, to powinno być jakoś o tu, o, tak. Chyba dobrze. Nie! Nie no! Ma. Jezu, mam szczęście, że ja streamam. Nie wiem co się dzieje, widzowie, nie dam ale tego naprawić. Je, ja nie chcę. Jestem... Rozpędzicie, chociaż widzieli mój gameplay. Chociaż! Jakoś tu! Jak poczekajcie, jakoś o tu! Blisko te, tutaj, blisko umarłem! Jakoś tu umarłem! Bro! Pro czemu ja nie mogę spamować? Widzowie ja mogę mieć cały device B do gramy dalszej osu, ale nie gram, w osu, gram w tylko w GD Ale no większość gry... osób grających w, w GD używa, więc ja też nie robię. Ja też się może zamówię. Super. Biat, Sraczka pocket. Chuj. What the fuck? Czemu to jest? Czemu wave?

You tell me I'm, I'm special, I should have shook my head. head. Hey, kurwa, They tell me that I'm special. Kurwa! I... <laughs> they tell me that I'm special, I smile and shake my head. I'll give them stories to tell friends about the things I said. They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and. <laughs> They tell me that I'm special, I smile and shake my head I'll give them stories to tell friends about the things i said They tell me I'm so humble, I say I'm turning red They let me lie to them and don't like talking to them They give so much to me, I'm losing touch Get me on a silver platter, ask for seconds, they just let me They tell me I'm a god, I'm lost in the facade Just be off the ground, at all times I think I'm feeling odd No matter what I make, they never see mistakes Making so much bread, I don't care, I'm just being fake They tell me they're below me, I act like I'm above them People together and I would be lost without their love. Can you feel me? God, I gain too much. When you become untouchable, you're unable to touch. Is <laughs> <you only> <laughs> <not> <laughs> champagne? It hurts me just to think, and I don't do pain. Staying still, eyes closed. Let the world just pass me by Pain pills, nice clothes. If I fall, I think I'll fly.

They tell me that I'm special, I smile and shake my head. I'll give them stories to the friends about the things I said. They tell me I'm so humble, I see them turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They give so much to me, I'm losing touch, get me. So on a silver platter, ask for seconds. They just let me. They tell me I'm a god. I'm lost in the facade, six feet off the ground. At all times I think I'm feeling odd. No matter what I make, they never see mistakes, making so much bread. I don't care that they're just being fake. They tell me they're below me. I act like I'm above the people. Together, we'll bond together, but I would be lost without their love. Can you hear me? Have I gained too much? When you become untouchable, you're unable to touch. Is there a real me? Pop the champagne. It hurts me just to think, and I don't do pain. Staying still, eyes closed, let the world just pass me by. Pain pills, nice clothes. If I fall, I think I'll fly. I Touch me, Midas. Make me part of your design. None to guide us. I feel fear for the very last time. Lay still, restless, losing sleep while I lose. Yeah. so far before oh, they will try to stop Of snakes. Your sweet little eyes, your little smile is all I remember. Those fuzzy memories mess with my temper. Ja... No, nie skończ, skończ, skończ. Hop, mm. Czekajcie widzowie, ja muszę zobaczyć. Spinning is <śles> <śles>

3% Dobra, slaughterhouse Pewnie hmm, przy pierwszych skoku nie zrobię Widziałem 1% O kurwa O, dobra, sakupenu, co quajwy Już to zauważyłem tak 91% słabo <ścoughs> Mada cześć Dziękuję. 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 Pokazuje mi, że na... jest no, na li... dobra, 1% The ultimate face Panasonic Jezu, 9,9% Znaczy, 0... o, ja pili Jakbym teraz szedł i zobaczył, to wczoraj. Zobaczcie, Zobaczcie, Przejdę Tidal Wave'a! jak przyjdzie. Zobaczcie, co przyjdzie. Zobaczcie, jak przyjdzie. Zobaczcie, 1% 54% Uh, Black Bliss! Złota fu! Lim. Zobaczcie, co się dzieje, jak próbuję włączyć Limba. Tere, ru, ru. Tata. Dobra widzowie to będzie koniec Chudna Nie chcę mi się później.